Hej, z tej strony YouTube Kisman. Dzisiaj znowu nagrywam odcinek i oczywiście z otwieraniem Big Boxa i dwóch małych skrzynek. Jeśli teraz oglądasz ten odcinek, odcineczek, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję, napiszcie dowolny komentarz, ja wam przypnę serduszko. Pamiętajcie też na kanał Somi Life, bo ona dopiero no, się rozwija. Ja też się rozwijam. Kamix Brawl Stars, Kamix Games. Wpadajcie na jego te dwa kanały. Więc dobra, nie przedłużajmy. Zasady są proste, już wam powiedziałem co i jak, więc dobra, otwieramy. Czy coś będzie w pierwszej? Niestety nic. <sighs> Nawet gemy nie poleciały. Ostatnia szansa w naszym Big Boxie. Co? I mo... Co? Dobra, ale chociaż dwa gadżety już. Tak. To bardzo dobrze, że mam do takiej dropu te gadżety, ale myślałem, że postać. Nie mam coś szczęście takie, co nie? Możecie mi uznać. Więc dobra, zagramy sobie Penny. Zobaczymy, o co chodzi w tym gadżecie. Chyba jak postawimy działko, to wtedy nam wybucha. I dobrze, że nam do szelki dropu. Z niego się bardziej cieszę. Wieżyczki to jest to samo co co wieżyczki. Aha. I tak wybucha. No, nie wiem. Ale bardziej mi się podoba szelki. Chyba w następnym odcinku chociaż super chwilowo. Żeby użyć to mieć jeszcze gadżetów. Niestety ośmiu bit mnie już dojechał. No dobra, gadżet fajny. Fajny, fajny.
No dobra, ja kończę odcinek. Myślę, że opening wam się spodobał, bo chociaż dwa gadżety dropły. Nie, nie spodziewałem się takiego dropu. Jeszcze wam pokażę, jakich już do Pamki nie mam. Do niej też mam. Do Jessie mam. Do Bitowca najbardziej chcę. Do Daryla mam. Do Rose mam. Do B nie mam. Do Bibi jeszcze nie odblokowałem. Do Rico mam i dwa Star Power. Więc dobra. Pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału i resztki naszego zespołu. Więc hejo.